Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w WOTA. Dzisiaj to już nie jest luźna gra, a powtóreczka, może nie jakaś cudowna, nie jakaś najfajniejsza, ale też nie najgorsza. Chciałem ją wam pokazać, żeby nie było, że tylko mnie rozwalają. Chociaż ostatnio tam w luźnej grze coś mówiłem, że nie mogłem w ogóle cały dzień sobie poradzić, żeby cokolwiek wygrać jakąś bitwę, ale akurat się udało, może nie jakoś tam walczyłem cudownie, ale się udało. No dobrze, to zaczynajmy. Jak widzicie, gramy ciężkim czołgiem VK 36.01H. Chyba się nie pomyliłem w nazwie, tak, dobrze powiedziałem. Tutaj początek nie jest ciekawy, nic się nie dzieje. Ja tam będę zygał. Ten czołg był kiedyś podobno bardzo fajny, ale już o tym mówiłem. On jest w tej chwili bardzo wolny i bardzo kiepsko mobilny, że tak to nazwę. Po prostu słabo sobie radzi, jeśli chodzi o ucieczkę czy zawrotkę szybką i takie rzeczy. No właśnie, problem jest przebić. Tutaj mam chyba jeszcze mniejsze działo standardowe, jakie ma ten czołg. Tak, tu mam jeszcze krótkie, ale zaraz po tym meczyku zakupiłem mu już droższe działo. Znacznie dłuższe jest. Bo tutaj, o, pokażę. Jest krótkie, a teraz już mam, myślę, że niedługo pokażę to działo jako długie. O, tutaj widzicie, zwaliłem mu gąskę, ale nie mogę mu nic dalej zrobić. A tutaj koledzy go dobili po prostu. To zaważyło to, że go zablokowałem. Nie miał jak uciec, więc jakaś tam pomoc z mojej strony była. Aha, i od razu chciałem powiedzieć, że jeśli mnie tutaj oglądacie, to zapraszam na Facebooka, na kanał Facebooka, który założyłem jakiś czas temu. Jest jeszcze taki, dopiero go zaczynam rozwijać. Jest on podany w linku chyba w opisie. Więc zapraszam, będę tam pisał różne rzeczy, dlaczego coś nie ma, dlaczego coś jest, tak żebyście wiedzieli. No dobra, oglądajmy. Widzicie, tutaj jest OIEXP, czyli eksperymentalny, ale się nie mylę. Dostał ode mnie ładnego strzała. Nie zorientował się, że go tutaj przez tą szczelinę. Ja to się wierciłem tylko dlatego, że chciałem podjechać bliżej skały, ale się rozmyśliłem, bo są arty i mógł mnie któryś namierzyć, choćby ta Matilda. I bym oberwał dość mocno, ale jak widzicie, o, tu się wziąłem na tą Matildę i dostała ode mnie też strzała. Ona mi niewiele zużyła. Niewiele mi zużyła, także mogłem ją dobić. Tutaj chyba, a tutaj ją nie trafiłem, tak, on mnie, ale on mi bardzo niewiele tutaj zabrał.
No ale niestety, no, ona tutaj nam chyba ucieknie. Ale widzicie, mam 0 fragów. Ale zaraz nie będzie to 0. Poczekajmy chwileczkę. Troszkę się powiercimy. No, tak mówię, nic tu się nie działo na samym początku, ale jednak pokażę wam całość, żeby nie było, że coś przewijam, coś omijam, bo coś tam, coś tam, coś zawaliłem. Nie, po prostu to było nudno, ale zostawię to dla was. Także jak chcecie, to możecie sobie przewinąć jakieś jeszcze 20-25 sekund. A tutaj mnie TOG dwójka mnie tu zaatakuje, który jest schowany chyba za krzakami. Chyba gdzieś tutaj siedzi w krzakach. Ja go nie widzę, bo stoi tak, o, widzicie? Oberwałem. Albo tam gdzieś daleko na końcu też może być. Po prostu nie byłem w stanie go zobaczyć, bo siedział za krzakiem, a niestety nie podświetlił mi się. A że ja byłem odsłonięty, o widzicie, podświetlił mnie nawet na arty. Że on był za krzakiem, ja go nie mogłem zobaczyć, a ja jeździłem luzem, nie chowałem się nigdzie, więc on mógł mnie widzieć w tym momencie. Ale dobrze, jedźmy dalej. Tutaj teoretycznie zaczyna się moja walka, moja bitwa. Może nie ma cudów, ale tutaj ja się włączam poważniej do walki. Tutaj dałem takie ostrzeżenie, strzał, że ja udaję, że coś tam widzę, jakby ktoś tam był. Bo jednak ktoś się chował. I widzicie, tutaj mam już niszczyciela. Był. Dostał jeden strzał, poszedł na dobitkę. Jak widzieliście, nie miał wiele, wiele HP-ków, więc cudów nie musiałem zrobić. Wystarczyło go tylko trafić. A tutaj chciałem tak szczerze pojechać do tego HP, czegoś tam zwie, ale go zniszczyli. Ale nic straconego, bo tutaj trafiłem też w dobre miejsce. Tym bardziej, że już niewiele ich zostało i wiem, że wszyscy tam są w jednym miejscu. Dokładnie, dokładnie ta część tu na tej górce. Tu też dałem strzał, jakby ktoś tam był. To zawsze, a może nóż widelec trafię, ale jak nie, to go może wypłoszę. O, widzicie, tutaj jest ten tok dwójka, on był jednak tam. Ale tu, o, dostał bardzo ładnie ode mnie. I tak mało jak na to działo. Ale tutaj znowu poleci ładna dobitka. 155 wystarczyło i gościa nie ma. Tutaj jest Su. I spójrzcie, tutaj mógłbym go już zniszczyć, ale niestety nie chciało mi się poczekać jeszcze tej sekundy. Strzeliłem i strzała niestety poleciała troszkę do boku. No i spójrzcie. Przejechał se za domkiem, myślał, że się schowa, a ja go wyczekałem tutaj i proszę. I nie ma gostka. I tak zdobyłem trzeci frag, czyli niewiele potrzebowałem czasu, żeby zdobyć trzy fragi. Jakbym teraz wystartował wcześniej, o to mógłbym tam pojechać i mógłbym narobić też troszkę szkód temu niszczycielowi.
Tutaj starałem się czekać, może się gdzieś wyłoni. Powinien też jednym strzałem dostać, no ale niestety schował się za skałą, a tutaj koledzy go widzą z boku, więc mają lepszy ostrzał. Jeszcze gdzieś arta była. Ona gdzieś tam się plątała. O, starałem się jechać. Myślę, arta, mam dużo życia, nic mi nie zrobi za bardzo. Tym bardziej, że to nie była jakaś cudowna arta, bo czwartego tieru. Więc nie, no ale tu ją zniszczyli. Ona by mi raczej z jednego strzała nic nie zrobiła. Myślałem, że tam podjadę tego niszczyciela, go zdążę gdzieś tam chociaż obić, chociaż i tak powinien zostać zniszczony przeze mnie. No ale jak widzicie, tutaj już kolega jeden pisał, że on chce go rozwalić. No i tam go, nie wiem, czy to on go dokładnie rozwalił. I co najlepsze, proszę. Proszę, ile uszkodzeń zrobiłem? 6, 6, 6. Co mnie najbardziej dziwiło, <laughs> bardziej rozśmieszyło, dziwny zbieg okoliczności. No ale nie przegrałem, co jest cud. Co też dzisiaj miałem przypadek, gdzie cały czas mnie niszczyli, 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 aż nagle się wszystko odwróciło. Nagle zacząłem wszystko wygrywać. Na przykład T-43 wpadłem, mam chyba nawet tą powtórkę, gdzie byłem na samym szczycie. Może nie grałem najcudowniej, jakiegoś tam fraga zdobyłem, ale miałem taką pogoń za artami. Może też nagram filmik z tą powtórką. Po prostu namierzyłem dwie arty z tyłu, bo objechałem wszystko dookoła. Znaczy to już była taka końcówka walki i po prostu nie zniszczyłem tych art, ale ładnie oberwały ode mnie, po prostu uciekały przede mną i dostały, no co. No. <laughs> No dobra, myślę, że nagram jednak tą powtórkę, tak, żeby wam pokazać nazwę ją, może pogoń za artami albo coś w tym stylu. Dobrze, to by było na tyle. I przypominam, żeby wejść na Facebooka i tam mnie zalajkować. Ja tam będę pisał dużo rzeczy. Jak się uzbiera mi jakaś większa ilość ludzi, to na pewno będę częściej tam pisał i różne rzeczy, informacje zostawiał. A teraz to na razie tak świeci pustką, ponieważ nie bardzo tam ludzi mam. Dobra, nie przedłużając, skończę. Cześć.